Dzień dobry, nazywam się Anna Sikorska i zapraszam Was na spotkanie z kolejną odsłoną książek ksio- z serii Wodne czary-mary. Tym razem Basia i Misiek Zdzisiek. Gdzie jest Małpka? Te książki są świetne, ponieważ mamy pisak, który pozwala nam na napełnienie go wodą, a później rysowanie tych białych kształtów. I kiedy pisakiem rysujemy po nich, odkrywamy kolejne elementy otoczenia domu. I tym razem udajemy się na przygodę z, miski, z Miśkiem, Zdzisiem i Basią, którzy szukają małpki. Dzięki temu przewędrujemy cały dom, pozwiedzamy różnorodne elementy i dowiemy się też wielu ważnych, fajnych, ciekawych rzeczy. Każda, na każdej stronie znajdziemy pytania, zadania, e, takie aktywizujące e, polecenia, które pozwolą dzieciom na pokazywanie, opowiadanie e, i tak dalej. Świetna rzecz, polecam i do zobaczenia.